Witam w słonecznej Italii. Wylądowałem w Bari. Teraz tak w górnej części obcasa. I teraz będę przecinał but, włoski but na drugą stronę do Salerno. I jutro mam nadzieję zobaczyć jedną z ładniejszych tras we Włoszech.
Buongiorno.
Buongiorno.
Qualcosa da dichiarare? How much money cash? Cash money.
No, cards.
How much card?
Cards.
How much cigarette?
No cigarettes.
Vai.
Thank you. Bye.
Vai.
Do Salerno mam jakieś 230 km. Nie śpieszę się, jadę spokojnie bocznymi drogami, pochłaniając gorące krajobrazy południowej Italii. Salerno, ładowanie i nocleg. Super. Okay, we are going to see you later.
Pierwsze ładowanie w słonecznej Italii zakończone. Bardzo mi się podobało. Bezproblemowe, w takim sensie, że żadnych nie potrzeba aplikacji, żadnych kart do uruchamiania ładowarki, żadnej rejestracji, tylko po prostu pani uruchamia z obsługi stację, pani się płaci gotówką albo kartą kredytową. I to wszystko. I tak powinno być. Cała reszta... Co to jest? Cała reszta świata elektromobilnego powinna się uczyć od gorącej Italii. No to zobaczymy, jak będzie później. Idziemy. A teraz jadę do Salerno, a jutro mam nadzieję, że bardzo ciekawa droga. Jedna z ciekawszych europejskich tras. Krótka, ale ponoć intensywna. Do jutra. Dzień dobry ze słonecznej Italii, gorącej Italii. Właśnie wyruszyłem w kolejną trasę, kolejną drogą. Jadę wzdłuż wybrzeża Amalfi, wybrzeża Amalfitańskiego, jeżeli dobrze to wymawiam, wzdłuż którego ciągnie się kręta, wąska droga i droga z niesamowitymi widokami. Z jednej strony morze, po drugiej stronie wyrasta góra, góra, która jest usłana małymi wioskami, małymi miejscowościami. Właściwie ledwo wjechałem w tę trasę, już ona mi się podoba. Także zapraszam na tą krótką przejażdżkę, bo to zaledwie kilkadziesiąt kilometrów. Zacząłem w Salerno, kończę w Sorrento. Strada Statale 163 jest niemałą atrakcją turystyczną. Warto brać to pod uwagę, ruszając tą drogą, w szczególności latem, kiedy jest często zakorkowana. Ja wyruszyłem bardzo wcześnie rano. Droga jest krótka, ma niecałe 40 km, ale za to bardzo intensywna. Na prawie całej jej długości daje mocne drogowe i widokowe wrażenia.
Dojeżdżamy do miasteczka Amalfi, od którego pochodzi nazwa wybrzeża. A nad nami uprawa na ścianie góry, uprawa cytryn. Tutaj co chwila coś takiego. Zobacz, te budynki jak tam wkomponowane są w tą ścianę. Teraz mamy tunel. Tunel pod kogoś domem. No jesteśmy. Amalfi. Città di Amalfi. To jest parking podziemny pod skałą. No i normalnie droga wkomponuje się w budynek. I następny tam. Wow. Tam pani sobie patrzy z balkonu. <laughs> Suszy sobie ubrania. Dobrze, że jej nie zadymiłem tych ubrań. I zobacz, jaki piękny stoi kaszelek. Kurde, on tu wjechał i centralnie bis produkowany w Polsce. Wow. Tu wjechał, zobacz, centralnie zaparkował. Wszędzie się zmieści. To w sumie ta droga to jest taki tutaj jedyny szlak komunikacyjny i dla pieszych, i dla rowerów, i dla samochodów. Inaczej się nie da przemieszczać z miejsca w miejsce. W Sorrento kieruję się na północ, w stronę Neapolu i kolejnej ładowarki.
Start. Autodiagnostici. Ładuje się! Naprawdę się cieszę, bo tych ładowarek słonecznej Italii bardzo się obawiałem. A PoDrodze tylko są takie, bo gdzieś tam czytałem, że one ciągle nawalają. Ładuje się! Aktywowałem kartą Plug Surfing. W mojej podróży to drogi oczywiście są najważniejsze, ale to co PoDrodze też jest warte uwagi. Od jakiegoś czasu towarzyszący mi Wezuwiusz dosłownie namawia mnie do postoju w Pompejach. Od dziecka chciałem zobaczyć Pompeje na własne oczy. Głównie za sprawą babci i jej opowieści o wielkim wulkanie zabójcy sprzed 2000 lat i tajemniczym mieście. Babcia urodziła się niedaleko stąd, mieszkała w Casapuli. Tak jak opowieści babci, odkopane z wulkanicznych popiołów ruiny wpływają na wyobraźnię z podwójną siłą. Przerażają, choć może przede wszystkim przypominają, jak kruchą i nieistotną cząstką jesteśmy w obliczu natury. Ruszam na północ. Po kilkuset kilometrach docieram do słynnej Moto Valley, doliny ciągnącej się od Rimini nad Adriatykiem do Piacenzy, przecinając rejon Emilia-Romagna. Jest to centrum włoskiego motoryzacyjnego wszechświata, gdzie znajdują się wszystkie najważniejsze motofirmy ze słonecznej Italii. Zatrzymam się w jednym z wielu ciekawych miejsc PoDrodze. Prądzi z prędkością Formuły 1. Jestem w ciekawym miejscu, w Maranello, Muzeum Ferrari, tuż obok fabryki Ferrari. Idziemy zwiedzać.
Muzeum to istna podróż w czasie najsłynniejszej ikony motoryzacji. Ukazuje ekscytujący świat prędkości, łamania barier, wytaczania nowych dróg, młodzieńczych marzeń, nowych technologii i nostalgii. Będąc tu czuję ogromną ekscytację, ale też w pewnym sensie smutek w poczuciu mijającego czasu tej części motoryzacyjnego świata. Mój samochód ładuje się na zewnątrz. 150 km dalej na północ docieram nad jezioro Garda, gdzie zatrzymam się na noc. Przede mną już tylko włoskie Alpy.
Dzień dobry. Jestem w północnych Włoszech, w Alpach włoskich i przede mną kolejna ciekawa trasa. Droga, która poprowadzi mnie na przełęcz Stelvio, 2757 metrów nad poziomem morza, czyli rekord to będzie, mam nadzieję, na razie tej mojej wyprawy. No, trasa słynna wśród oczywiście ludzi zmotoryzowanych, wśród rowerzystów, no między innymi dzięki Giro Italia, bo tędy od czasu do czasu biegnie trasa właśnie wyścigu kolarskiego Giro Italia. No też trasa zasłynęła z występu w programie Top Gear z Clarksonem w roli głównej. No sam jestem ciekaw tej drogi. No przede mną przewyższenie jakieś ponad 1500 metrów do samej przełęczy. Jestem ciekaw, jak tam się sprawi bateria w moim samochodzie.
To jedźmy smażyć elektrony pod górę. Przede mną 18 km na samą przełęcz. Sam jestem ciekaw, jakie będzie zużycie energii na tej trasie. Ile zużyję baterii? Mam 90% baterii.
1500 metrów ponad przewyższenia. Z tej strony jadę od strony Bolzano. Jest godzina 7 rano. Wyjeżdżam wcześniej, żeby ominąć ruch, który też tu się zdarza. Ludzie przyjeżdżają tu testować swoje maszyny. Stada dosłownie motocyklistów, rowerzystów i przeróżnych pojazdów wjeżdża na tą przełęcz. Zobaczymy, co przełęcz pokaże, zobaczymy, co droga na przełęcz pokaże. No tu się zaczyna poważna już wspinaczka. Zakręty naprawdę są ostre. Każdy zakręt jest ponumerowany. Każdy ma swój numer. Zbliżam się do zakrętu 37. Wysokość tam też chyba była podana na zakręcie 1700.
Historia drogi na przełęcz Stelvio sięga 1820 roku. Wówczas leżała w Cesarstwie Austrii. Później, pod koniec I wojny światowej, była nawet linią graniczną między monarchią austro-węgierską i Królestwem Włoch. Dziś leży całkowicie we Włoszech, a jej 75 zakrętów nie ma już strategicznego znaczenia. Gości za to wielu amatorów motoryzacji i kolarstwa górskiego.
Zakręt numer 16, 2320 metrów nad poziomem morza. Jedziemy wyżej i wyżej.
Piękna trasa, piękna naprawdę. Chyba najfajniejsza z tych wszystkich, jakie do tej pory przejechałem podczas tej wyprawy. Fajna. Słońce grzejące o poranku. Dobry asfalt. Niesamowite zakręty. No i sceneria taka, kurczę, że po prostu dech zapiera. Te niesamowite góry i ta wijąca się droga po środku. Coś wspaniałego. Fajnie, bo na szczęście mały ruch rano. Warto tu przyjechać wcześniej. Dobrze, że nie zrobiłem tego błędu jak z trasą transforgarską. Tutaj nikogo nie ma. Czy trochę samochodów jeździ, ale praktycznie droga jest cała dla mnie. I co? Mamy teraz już chyba ostatnią prostą. Ostatnią prostą na przełęcz Stelvio. Człowiek niby tak blisko mieszka tej trasy, wybiera się tutaj od lat i nie może dojechać. I w końcu udało mi się w 2021 roku wjechać na przełęcz Stelvio. I oto ona w całej okazałości. <laughs> To jest właśnie to miejsce. Przełęcz Stelvio. 2758 metrów nad poziomem morza. Maszyna wjechała. Zużycie 53 kWh na 100 km i zużyłem 67, mam procent baterii, było 90, czyli 23% baterii zużyłem na ten podjazd. Tylko 18 km. Zobaczymy dalej, jak będzie ze zjazdem. No dobra, to czas w drogę. Zjeżdżamy teraz z przełęczy Stelvio. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądać stan zużycia baterii po zjeździe. Mam 66% baterii. Było 67 przed chwilą. Zużyłem 23,4% wjeżdżając na Stelvio.
Zużycie wynosiło 53 kWh. Zobaczymy, co się stanie teraz. Wszyscy teraz o tej porze, będzie godzina 10, ruszyli w tą trasę. Jest naprawdę warto tutaj przyjechać wcześniej, żeby poczuć tą trasę, żeby nie myśleć o innych pojazdach, z którymi trzeba się mijać, tylko skupić się na zakrętach, na widokach i na tej drodze. Polecam ruszyć na przełęcz Stelvio skoro świt, nawet przed 7 rano. Teraz takie tunele jak z Jamesa Bonda. Wow, to jest niezłe. To dotarłem do Bormio. Tu się kończy trasa, która prowadzi na przełęcz. No i zużycie spadło przy zjeździe do 17,8 kWh na 100 km, a stan baterii wynosi 72%, czyli podładowałem 8, nie, 6% podładowałem, nie? Tak, 6% dokładnie podładowałem przy zjeździe baterii. To było nawrotek i kręcenia, więc nie jest to taki wynik ostatecznie wiarygodny, ale mniej więcej tak to wygląda. Jedziemy dalej. Przed nami ładowanie. Jeszcze gdzieś tam po drodze i jezioro Como.